Ale to jest takie od ciebie, jakby to powiedzieć.
To jest ode mnie, no ale warto to zrobić, nie? No.
Oczywiście.
I wyjeżdżamy kombajnem gotowym, nie musimy gdzieś tam się zastanawiać, czy dojedziemy, nie dojedziemy. Druga sprawa, no to są filtry powietrza, które trzeba wydmuchać. Mamy też fajny separator kurzu, yy, który sobie otwieramy, ten kurz spada. Wiadomo, ja lubię wydmuchać sobie silnik, żeby wszędzie tam ten kurz był wyczyszczony.
Oczywiście, żeby gdzieś plewy się nie pojawiły, żeby się nie skupiał.
Tym bardziej, że nowy kombajn to jest opcja, że tam ładnie to wszystko sprężareczką sobie wydmuchamy, nie jest nigdzie zamoczony jeszcze.
No bo tak, bo sprężarkę masz na, na stanie kombajnu, nie musisz latać z dmuchawą własną ręczną, elektryczną, e, więc...
Tak jest. Dokładnie. Ciśnienie jest mocne, mamy zwijak na, na wyposażeniu kombajnu, mamy pistolet na wyposażeniu. E, no, najważniejsza rzecz, posprawdzać oleje wszędzie, szczególnie w silniku. E, maszyna nowa, to niekoniecznie, że gdzieś tego oleju musi ubywać. Może być jakiś wyciek, trzeba, wszystkie pasy trzeba skontrolować, napięcie łańcuchów. Na samym początku było bardzo ważne kontrolowanie pasów.
No tak, bo nowa, nowa maszyna, bo...
Z, zdzierała się farba z kół pasowych, nie? Trzeba było podciągnąć za jakiś czas, nie? To, to w każdej nowej maszynie tak jest.
Okej.
Dzisiaj mamy już tych godzin wyjechane sporo. E, smarowanie kombajnu.